W małej wsi Brzozowa, niedaleko Rzeszowa, piętnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku czteroletnia dziewczynka siedziała na dywanie i rysowała. Za oknem siąpił zimny, jesienny deszcz. W domu panowała cisza, którą przerywał jedynie szelest kredek na papierze. Nagle dziecko przestało rysować. Spojrzało w pustą przestrzeń i powiedziało cichym, ale niezwykle czystym głosem. On go nie wyrzucił od razu. Najpierw zapytał, czy jest pewien. Jej matka Elżbieta, która krzątała się w kuchni, zamarła w bezruchu. Nie zrozumiała, do kogo i o czym mówi jej córka. To jedno zdanie, wypowiedziane w to chłodne sobotnie popołudnie, zapoczątkowało serię wydarzeń, która zmusiła naukowców i teologów do zmierzenia się z tajemnicą wykraczającą poza wszystko, co znali. W tej historii prześledzimy każdy krok tej niezwykłej sprawy, a na samym jej końcu ujawnimy ostatni szczegół, którego do dziś nikt nie potrafi logicznie wytłumaczyć. Proszę, zostańcie ze mną do końca, ponieważ ten ostatni element łączy wszystkie inne w całość. Rodzina Góreckich prowadziła spokojne, zwyczajne życie. Ojciec, Tomasz, pracował w lokalnej firmie produkcyjnej. Matka, Elżbieta, była nauczycielką w pobliskim przedszkolu. Ich córka, Ania, była dzieckiem pogodnym, choć nieco zamkniętym w sobie. Lubiła bawić się sama, tworząc w głowie własne światy. Ważne jest, aby to podkreślić. Ania nie miała dostępu do treści religijnych, które wykraczałyby poza to, co każde polskie dziecko zna ze świąt Bożego Narodzenia czy Wielkanocy. W domu nie było starych ksiąg. Nie prowadzono głębokich dyskusji teologicznych. Dlatego pierwsze zdanie Ani zostało przez jej matkę zignorowane. Uznała je za fragment jakiejś wymyślonej dziecięcej opowieści. Jednak kilka dni później, podczas kolacji, Ania dodała kolejny fragment. Patrząc na parujący talerz zupy, powiedziała jakby do siebie: wielkie światło było bardzo smutne, bo wiedziało, że straci swojego najpiękniejszego. Tym razem Elżbieta poczuła niepokój. To już nie brzmiało jak przypadkowa fraza. Słowa, których użyła jej czteroletnia córka, wielkie światło, najpiękniejszy oraz sama konstrukcja zdania wydawały się zbyt dojrzałe, zbyt poetyckie jak na jej wiek. To nie był język dziecka, które dopiero uczy się składać zdania. To brzmiało jak cytat. Ale cytat skąd? Elżbieta spojrzała na męża. W jego oczach zobaczyła to samo zdziwienie i rosnący lęk. W ciągu następnych tygodni sytuacja zaczęła eskalować w sposób, który wymykał się prostym wyjaśnieniom.
Zaczęliśmy naszą analizę tej sprawy od zebrania wszystkich relacji rodziców i wyodrębniliśmy trzy kluczowe, powtarzające się anomalie. Pierwszą z nich był język. Ania zaczęła używać archaicznych polskich słów, których nie miała prawa znać. Były to zwroty przypominające język starych przekładów Biblii, na przykład słowa takie jak zaiste czy onegdaj. Skąd czterolatka z podkarpackiej wsi mogła je znać? Rodzice byli pewni, że nigdy nie słyszała ich w domu, w telewizji ani w przedszkolu. Drugą anomalią była wiedza. Dziewczynka, która ledwo potrafiła wymienić pory roku, zaczęła opisywać hierarchię anielską. Wymieniała z nazwy chóry anielskie, mówiąc o tronach i panowaniach. Co więcej, potrafiła precyzyjnie opisać ich rolę, mówiąc na przykład, że jedne istoty podtrzymują rzeczywistość, a inne przekazują wolę dalej. To jest wiedza z zakresu zaawansowanej angelologii, dziedziny teologii, którą zgłębiają nieliczni specjaliści. Prawdopodobieństwo, że dziecko natknęło się na nią przypadkiem, jest zerowe. Jednak trzeci element był być może najbardziej niepokojący. Ania nie opowiadała o obrazach, jak to zwykle robią dzieci. Nie mówiła widziałam to lub widziałam tamto. Jej relacje koncentrowały się na doznaniach niefizycznych, głównie na dźwiękach. Mówiła o wibracji, która wypełniała wszystko przed buntem. Opisywała ją nie jako dźwięk, który się słyszy uszami, ale jako czucie obecne w całym ciele. A potem, jak twierdziła, po buncie zapadła inna cisza. Niezwykła cisza, ale cisza, która miała swoją wagę, swoją jakość. Te trzy elementy, archaiczny język, specjalistyczna wiedza teologiczna i abstrakcyjne opisy sensoryczne, razem tworzyły obraz niemożliwy do wyjaśnienia w racjonalny sposób. Dla rodziców był to początek koszmaru. Ich spokojny świat zaczął się rozpadać. Kochali swoją córkę, ale zaczęli się jej bać. Każde jej słowo budziło w nich dreszcz. Czy ich dziecko jest chore? Czy to objaw jakiegoś nieznanego zaburzenia neurologicznego? A może, i ta myśl była najgorsza, ktoś z zewnątrz miał na nią wpływ? Ale kto i jak? Ich życie zamieniło się w ciche, pełne napięcia oczekiwanie na kolejne zdanie, które padnie z ust ich małej córeczki. Czuli się bezradni, zagubieni w tajemnicy, która zamieszkała w ich własnym domu, w pokoju dziecinnym, wśród pluszowych misiów i kolorowych klocków.
Wiedzieli, że muszą szukać pomocy. Nie zdawali sobie jednak sprawy, że ten krok wciągnie ich w wir wydarzeń, nad którymi całkowicie stracą kontrolę, a które doprowadzą do odkrycia, które wstrząśnie nie tylko ich rodziną. Pierwszym krokiem, podyktowanym rozpaczą i miłością, była wizyta u psychologa dziecięcego w Rzeszowie. Pojechali tam w tajemnicy, nie mówiąc nic nikomu z rodziny ani znajomych. Czuli wstyd, jakby niezwykłość ich córki była ich własną porażką. Spotkanie odbyło się w niewielkim, jasnym gabinecie. Pani psycholog, doświadczona i ciepła kobieta, cierpliwie wysłuchała ich historii. Obserwowała Anię, która w tym czasie spokojnie bawiła się klockami w kącie pokoju, nie zwracając na nic uwagi. Po dwóch godzinach rozmów i obserwacji specjalistka rozłożyła ręce. W swojej karierze nie spotkała się z podobnym przypadkiem. Badania nie wykazały żadnych zaburzeń ze spektrum autyzmu, żadnych objawów schizofrenii dziecięcej, żadnych oznak traumy. Ania była zdrowym, inteligentnym dzieckiem, ale to, co mówiła, nie pasowało do żadnego znanego wzorca. Psycholog zasugerowała jednak kontakt ze specjalistą z większego ośrodka akademickiego, kimś, kto być może prowadzi badania nad nietypowymi zdolnościami poznawczymi u dzieci. Dała im namiar na Kraków. Tak właśnie rodzina Góreckich trafiła do doktor Elżbiety Sadowskiej z Instytutu Psychologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Doktor Sadowska była postacią znaną w polskim świecie nauki. Jej praca koncentrowała się na pamięci i języku, a jej podejście było rygorystycznie naukowe. Zgodziła się przyjąć Anię na serię sesji obserwacyjnych, podkreślając, że podchodzi do sprawy bez żadnych z góry przyjętych założeń. Wszystkie spotkania odbywały się w specjalnie przygotowanym pokoju z lustrem weneckim i były nagrywane, oczywiście za pełną zgodą rodziców. Elżbieta i Tomasz siedzieli za lustrem, patrząc w milczeniu, jak ich córka rozmawia z jedną z najwybitniejszych specjalistek w kraju. Już po kilku sesjach doktor Sadowska była zdumiona. Jej profesjonalny, chłodny dystans zaczął ustępować miejsca fascynacji graniczącej z niedowierzaniem. W swoim raporcie wstępnym, do którego fragmentów udało nam się dotrzeć, napisała coś, co stanowi pierwszy twardy, naukowy dowód w tej sprawie. Proszę uważnie posłuchać tych słów.
Po przeanalizowaniu nagrań doktor Sadowska zidentyfikowała w słownictwie Ani czterdzieści siedem czterdzieści siedem wyrazów, które według wszelkich norm rozwojowych i badań statystycznych nie mają prawa występować w języku dziecka poniżej dziesiątego roku życia. To nie były pojedyncze, przypadkowo zasłyszane słowa. Były to terminy używane w odpowiednim kontekście, z pełnym zrozumieniem ich znaczenia. Ale to nie wszystko. Doktor Sadowska zwróciła uwagę na coś jeszcze bardziej niezwykłego. Stwierdziła, że dziewczynka nie fantazjuje w typowy dla dzieci sposób. Jej relacje były absolutnie spójne, pozbawione emocji. Opowiadała o wielkim świetle i innej ciszy, z takim samym spokojem, z jakim opisywała swój ulubiony deser. Co więcej, powtarzała te same fragmenty z niezwykłą, niemal mechaniczną precyzją, słowo w słowo, jakby odtwarzała zapamiętaną taśmę. W raporcie pada zdanie. Podmiot nie tworzy opowieści, lecz zdaje się ją relacjonować. To kluczowa różnica. Ania nie wymyślała historii, ona ją odtwarzała. I wtedy, pewnego dnia, nastąpił nagły zwrot. Ania przestała mówić, po prostu zamilkła. Podczas jednej z sesji w Krakowie, zamiast odpowiedzieć na pytanie doktor Sadowskiej, sięgnęła po leżące na stoliku kartki i kredki. Rodzice i badaczka wstrzymali oddech, obserwując ją zza lustra. Dziewczynka nie narysowała domku, słońca ani kwiatka, jak to robią dzieci w jej wieku. Zaczęła rysować jeden, powtarzający się skomplikowany symbol. Na kawałku tektury czarną kredką narysowała okrąg, a w jego wnętrzu precyzyjną sieć linii, łuków i kropek. Jej mała rączka poruszała się z pewnością, której nie powstydziłby się kreślarz. Kiedy skończyła, odłożyła kredkę i spojrzała na swój rysunek bez słowa. Ten rysunek stał się pierwszym namacalnym dowodem w tej sprawie. Słowa można zinterpretować, można je uznać za fantazję, ale rysunek jest konkretny. Można go sfotografować, powielić, pokazać ekspertom. To był obiekt, który można było poddać analizie. Symbol, który narysowała Ania, nie przypominał niczego, co jej rodzice kiedykolwiek widzieli. Nie był to żaden znany logotyp, znak z bajki, ani symbol religijny, który mogłaby zobaczyć w kościele. Był obcy, a jednocześnie sprawiał wrażenie czegoś bardzo starego i znaczącego.
Proszę, zwróćcie Państwo szczególną uwagę na ten symbol. Zapamiętajcie jego opis. Okrąg z wpisanymi w niego skomplikowanymi liniami. Jego znaczenie stanie się absolutnie kluczowe w dalszej części naszej opowieści i połączy wszystkie, pozornie niezwiązane ze sobą, wątki w jedną szokującą całość. Od tego momentu śledztwo przestało dotyczyć tylko słów małej dziewczynki. Zaczęło dotyczyć tajemnicy ukrytej w starożytnym znaku. Kopia rysunku wykonana przez doktor Sadowską opuściła mury krakowskiego uniwersytetu i rozpoczęła własną podróż. Psychologia okazała się bezradna wobec symbolu, który nie pasował do żadnych znanych wzorców rozwoju dziecka. Potrzebny był ekspert z zupełnie innej dziedziny. Ktoś, kto patrzy nie w przyszłość, ale w najdalszą przeszłość. Tak fotografia rysunku trafiła na biurko doktora habilitowanego Adama Michalskiego, historyka i specjalisty od tekstów apokryficznych z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Doktor Michalski był człowiekiem nauki, twardo stąpającym po ziemi. Jego praca polegała na analizie starożytnych manuskryptów, oddzielaniu faktów od legend. Podchodził do swojej pracy z chłodnym sceptycyzmem. Kiedy otrzymał maila z prośbą o konsultację, początkowo potraktował go jako kolejną ciekawostkę. Jednak gdy otworzył załącznik i zobaczył zdjęcie rysunku wykonanego ręką czterolatki, jego postawa uległa gwałtownej zmianie. Ludzie, którzy go znają, opowiadają, że zamilkł na dłuższą chwilę, wpatrując się w ekran komputera. Jego reakcja nie była głośna. Była cicha i przez to o wiele bardziej znacząca. Natychmiast poprosił o rozmowę telefoniczną z doktor Sadowską. To, co jej powiedział, stanowiło drugi potężny filar dowodowy w tej sprawie. Symbol był mu znany, nie z głównych nurtów teologicznych, nie z Biblii, nie z katechizmu. Znał go z kilku niezwykle rzadkich, marginalnych pism gnostyckich i koptyjskich, datowanych na trzeci i czwarty wiek naszej ery. Były to teksty, do których dostęp mieli jedynie nieliczni badacze na świecie. Doktor Michalski wyjaśnił, że znak ten pojawiał się w kontekście opisów stworzenia i tego, co je poprzedzało. Był związany z koncepcją pierwotnej jedności, która uległa pęknięciu. W swoim oficjalnym, choć nieformalnym jeszcze stanowisku stwierdził coś, co mrozi krew w żyłach. Prawdopodobieństwo, by czteroletnie dziecko z polskiej wsi, bez absolutnie żadnego wcześniejszego kontaktu z tymi źródłami, odtworzyło ten konkretny, Skomplikowany symbol jest praktycznie, a właściwie matematycznie zerowe. To tak, jakby ktoś, kto nigdy nie widział nut, usiadł przy fortepianie i bezbłędnie zagrał fugę Bacha. To było niemożliwe. A jednak się wydarzyło. Wieść o sprawie, mimo próśb o dyskrecję, zaczęła powoli przeciekać z hermetycznego świata nauki. Wystarczył jeden neostrożny asystent, jedna rozmowa na uniwersyteckim korytarzu. Informacja dotarła do lokalnej prasy w Rzeszowie, a stamtąd pocztą pantoflową wróciła do Brzozowej. Dla małej społeczności, w której żyli Góreccy, ta wiadomość była jak kamień rzucony w spokojną taflę wody. Zaczęły się szepty. Niektórzy patrzyli na ich dom z podziwem, inni ze strachem. Ania przestała być po prostu dzieckiem sąsiadów. Stała się tajemnicą. Dla jej rodziców ten nowy rodzaj uwagi był nie do zniesienia. Pragnęli tylko jednego – chronić swoją córkę. Podjęli jedyną decyzję, jaką mogli. Całkowicie odcięli się od świata zewnętrznego. Przestali odbierać telefony od dziennikarzy, zerwali kontakt z naukowcami. Zbudowali wokół siebie mur, by w środku zachować resztki normalności. I właśnie wtedy, w tej narzuconej sobie ciszy i izolacji, nastąpił pierwszy kluczowy zwrot w tej historii. Pewnego wieczoru, gdy Tomasz był jeszcze w pracy, Elżbieta siedziała z Anią w jej pokoju, pomagając jej układać klocki. Dom był pogrążony w mroku, za oknem wiał wiatr. Od tygodni Ania prawie nic nie mówiła na ten temat. Rodzice mieli cichą nadzieję, że wszystko minęło, że był to tylko dziwny, niewytłumaczalny epizod. Wtedy dziewczynka odłożyła klocek, spojrzała na matkę swoimi wielkimi, poważnymi oczami i zapytała cicho: Mamusiu, czy jak ktoś jest bardzo smutny, to może krzyczeć w środku, żeby nikt nie słyszał? Elżbieta poczuła, że serce podchodzi jej do gardła. Przytaknęła tylko głową. Ania kontynuowała, a jej głos był ledwie szeptem. Ujawniła centralny fragment rzekomego dialogu. To, co opisała, nie było rozmową pełną gniewu, potępienia i ognia, jak przedstawia to tradycja. Według relacji dziecka był to dialog przepełniony niewyobrażalnym, kosmicznym smutkiem. Bóg, którego opisywała, nie groził Lucyferowi, nie ciskał gromów. Zwrócił się do niego z żalem, którego nie da się opisać ludzkimi słowami. Zapytał go, a pytanie to zawisło w pierwotnej przestrzeni jak ostatnia szansa. Ania przekazała je słowo w słowo: czy na pewno chcesz zamienić całe światło na jeden moment dumy? Proszę, zatrzymajmy się na chwilę przy tym zdaniu. Niezależnie od tego, czy wierzymy w jego pochodzenie, czy nie, jego treść jest rewolucyjna.
Ta perspektywa całkowicie zmienia emocjonalny ciężar upadku. To już nie jest akt wojny wypowiedzianej przez pysznego buntownika wszechmocnemu władcy. To staje się aktem tragicznego, świadomego wyboru. Wyboru, który przyniósł ból obu stronom. To nie jest historia o karze, ale o stracie, o pęknięciu, które sprawiło ból nie tylko stworzeniu, ale i samemu Stwórcy. To pytanie, przekazane przez czterolatkę, rekontekstualizowało wszystko, co dziewczynka mówiła do tej pory. Nagle wszystkie elementy zaczęły układać się w spójną, choć wciąż niewiarygodną całość. Archaiczny język, którego używała, jej wiedza o aniołach, istotach podtrzymujących rzeczywistość, tajemniczy symbol, który, jak twierdził historyk, oznaczał pękniętą jedność. I wreszcie dialog o smutku, a nie o gniewie. Wszystko to zaczęło tworzyć jedną, spójną opowieść. Nie twierdzimy w tym materiale, że jest to dowód na prawdziwość tych słów. Przedstawiamy jedynie fakty niezwykłej zagadki, która wydarzyła się naprawdę. Ale to jeszcze nie jest koniec. Ponieważ Ania wyjawiła jeszcze jedną ostatnią kwestię z tej rozmowy – odpowiedź Lucyfera. Tę odpowiedź, a także ostatni decydujący dowód, który połączył wszystkie wątki w sposób, którego nikt się nie spodziewał, zostawiliśmy na sam koniec tego materiału. Zanim jednak do tego dojdziemy, musimy zbadać jeszcze jeden, nieoczekiwany trop, który pojawił się, gdy wydawało się, że sprawa utknęła w martwym punkcie. Ten nieoczekiwany trop nie pochodził z analizy starożytnych tekstów ani z kolejnej sesji psychologicznej. Pojawił się w ciszy uniwersyteckiej biblioteki wiele tygodni po tym, jak rodzina Góreckich zamknęła swoje drzwi przed światem. Doktor Elżbieta Sadowska, mimo zerwania kontaktu, nie potrafiła porzucić tej sprawy. Dręczyło ją poczucie, że przeoczyła jakiś fundamentalny element. W nauce, gdy wszystkie oczywiste ścieżki zawodzą, trzeba wrócić do początku i zadać najprostsze pytania. Kim jest podmiot badań? Skąd pochodzi? To standardowa procedura, ale w tym przypadku doprowadziła do przełomu. Doktor Sadowska postanowiła zbadać genealogię rodziny Ani. Nie szukała chorób psychicznych w rodzinie. Te wykluczono na samym początku. Szukała czegoś innego. Wzorców, tradycji, ukrytych wpływów kulturowych, które mogłyby rzucić nowe światło na sprawę.
Zaczęła od archiwów parafialnych i urzędów stanu cywilnego. Krok po kroku, cofając się w czasie, odtworzyła drzewo genealogiczne rodziny Góreckich. Strona ojca, Tomasza, była prosta i czytelna, od pokoleń rolnicy i rzemieślnicy z Podkarpacia. Ale linia matki, Elżbiety, prowadziła w zupełnie innym kierunku. Jej korzenie sięgały daleko na północny wschód, na Podlasie. I tam, w pożółkłych księgach z małej, zapomnianej parafii, doktor Sadowska znalazła coś, o czym sami Góreccy prawie zapomnieli. Prababka Ani, ze strony matki, zmarła na długo przed narodzinami dziewczynki, była postacią niezwykłą. W aktach nie widniał żaden szczególny zawód, ale w lokalnej społeczności była znana jako szeptucha. Dla kogoś spoza Polski to słowo może nic nie znaczyć. Ale tutaj, zwłaszcza na wschodnich rubieżach kraju, niesie ono ze sobą ciężar setek lat tradycji, wierzeń i tajemnic. Szeptuchy to ludowe uzdrowicielki, kobiety, które leczyły modlitwą, ziołami i szeptanymi zaklęciami. Ich wiedza była przekazywana z matki na córkę, w tajemnicy, z dala od oficjalnego kościoła i medycyny. Były strażniczkami prastarej, synkretycznej wiary, w której chrześcijaństwo mieszało się z pogańskimi rytuałami. Doktor Sadowska, kobieta nauki, poczuła dreszcz. Skontaktowała się z Elżbietą Górecką, która po długich namowach zgodziła się na krótką rozmowę telefoniczną. Potwierdziła. Tak, w rodzinie krążyły legendy o prababce Zofii. Mówiono, że potrafiła zamawiać choroby i że posiadała stare, ręcznie pisane księgi, których nikomu nie pokazywała. Niestety księgi te rzekomo spłonęły w pożarze drewnianego domu w latach osiemdziesiątych, na długo przed narodzinami Ani. Historia wydawała się zamknięta, ale dla doktor Sadowskiej to odkrycie otworzyło nową, absolutnie zaskakującą możliwość. Co jeśli to, co działo się z Anią, nie było przekazem nadprzyrodzonym w sensie religijnym? Co jeśli nie była to wizja ani kontakt z inną rzeczywistością? Co jeśli była to jakaś niezwykła, niezbadana przez naukę forma pamięci rodowej? Współczesna genetyka zaczyna nieśmiało mówić o epigenetyce, o dziedziczeniu nie tylko cech fizycznych, ale także traum i doświadczeń zapisanych w chemicznych znacznikach na naszym D N A.
Czy to możliwe, że jakaś informacja, jakaś opowieść zawarta w zaginionych księgach Szeptuchy przetrwała pożar nie na papierze, ale w kodzie genetycznym jej potomków? I że u małej dziewczynki w specyficznych warunkach ten uśpiony zapis uległ aktywacji? Ta hipoteza była równie niewiarygodna jak pierwotna, ale przenosiła zagadkę z dziedziny teologii do dziedziny biologii i psychologii głębi. Nie rozwiązała tajemnicy, wręcz przeciwnie, jedynie ją pogłębiła. Sprawa miała teraz dwa równie fascynujące, co niemożliwe do udowodnienia wyjaśnienia. Z jednej strony mieliśmy przekaz o kosmicznym dramacie, który dotarł do dziecka w niewytłumaczalny sposób. Z drugiej echo zapomnianej ludowej mądrości, przekazanej przez pokolenia w sposób, którego nauka jeszcze nie rozumie. Sprawa stanęła na rozdrożu. Która z tych dróg prowadziła do prawdy? Odpowiedź kryła się w dwóch ostatnich elementach układanki, które wciąż czekały na ujawnienie. Pierwszym była odpowiedź Lucyfera, zamykająca tragiczny dialog. Drugim prawdziwe pochodzenie tajemniczego symbolu. Nadszedł czas, by ujawnić te ostatnie elementy. Odpowiedź Lucyfera, którą Ania przekazała swojej matce tylko jeden, jedyny raz, nie była krzykiem buntu ani wyzwaniem rzuconym w gniewie. Było to jedno, ciche zdanie, wypowiedziane z przerażającą, ostateczną pewnością siebie. Zdanie, które było jednocześnie deklaracją niepodległości i aktem samounicestwienia. Według relacji dziecka na pytanie o zamianę całego światła na jeden moment dumy padła odpowiedź: moje światło będzie teraz moim własnym. To zdanie zamykało tragiczny dialog. Nie było w nim miejsca na dalszą dyskusję. Wybór został dokonany, a pęknięcie stało się faktem. A co z symbolem, który narysowała? Co z okręgiem wypełnionym siecią linii, który był tak obcy, a jednak tak precyzyjny? Doktor Michalski, historyk z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, po wielomiesięcznych, żmudnych poszukiwaniach, które prowadził już na własną rękę, w końcu natrafił na ślad. I to nie w starożytnych bibliotekach Aleksandrii czy Rzymu, ale w prywatnym archiwum w Warszawie. W zakurzonych notatkach dziewiętnastowiecznego etnografa, który poświęcił swoje życie badaniu wierzeń ludowych na wschodnich krańcach Polski, znalazł to, czego szukał.
Wśród opisów rytuałów i zaklęć szeptuch z Podlasia znalazł odręczny rysunek. Był identyczny z tym, który narysowała Ania, a pod nim znajdował się podpis, kilka słów zapisanych starannym, wyblakłym atramentem. Pieczęć pękniętego światła. Wszystkie elementy układanki wskoczyły na swoje miejsce z ogłuszającym trzaskiem. Symbol, który narysowała czteroletnia Ania, nie pochodził z pism gnostyckich. Był bezpośrednio, nierozerwalnie połączony z dziedzictwem jej prababki Szeptuchy z Podlasia. Opowieść o tragicznym dialogu, o kosmicznym smutku i pękniętej jedności nie była wizją z innego świata, ale echem prastarej wiedzy przekazywanej w tajemnicy, z pokolenia na pokolenie, być może zapisanej w sposób, którego jeszcze nie rozumiemy. W obliczu tych odkryć rodzina Góreckich podjęła jedyną słuszną decyzję. Zakończyli wszelkie spotkania z ekspertami. Poprosili o zwrot wszystkich nagrań i notatek. Ich celem nie było już rozwiązanie zagadki, ale ocalenie dzieciństwa swojej córki. Chcieli pozwolić Ani na nowo być po prostu Anią, dziewczynką, która bawi się klockami i rysuje słońce, a nie pieczęcie zapomnianych światów. Wszystkie imiona, nazwiska i dane w tej historii zostały przez nas zmienione, by chronić ich prywatność, o którą tak bardzo walczyli. Historia Ani Góreckiej się zakończyła, ale tajemnica pieczęci pękniętego światła i zapomnianych wierzeń ludowych, które mogą kryć w sobie echa najstarszych opowieści ludzkości, tak naprawdę dopiero się zaczyna. To śledztwo prowadzi nas w zupełnie nowym kierunku, który zbadamy w naszych kolejnych materiałach. Jeśli ta historia poruszyła Państwa tak samo jak nas, proszę zostawić polubienie i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić kontynuacji tych badań. Państwa opinie w komentarzach są dla nas niezwykle cenne. Dziękuję za wspólną podróż do serca tej tajemnicy.